To po prostu nie jest dobry motocykl, a gdyby produkowali to Chińczycy, a nie firma z dziedzictwem, to oplulibyście go i wyśmiewali. No co, takie miałem przemyślenia po pierwszych, dajmy na to, 150 km na Royal Enfieldzie Himalayanie. Mimo to Himalayana wybiera naprawdę mnóstwo osób, a ci, co go nie mają, i tak tęsknie do niego wzdychają. I dzisiaj postaramy się sprawdzić, dlaczego. Żyjemy w świecie nasyconym niemal do granic możliwości wszystkim, w świecie pędzącym, w świecie ciągle przyspieszającym, w świecie pełnym wspaniałych motocykli. I teraz pytanie, kto zatem chciałby ciężki, słabiutki, mocno technologicznie przestarzały motocykl jak to? Cóż, może ci sami, którzy chcieliby czasami rzucić wszystko i wyjechać w Bieszczady. Faktem jest, że Himalayan to motocykl bardzo specyficzny. Pojawił się w 2016 roku, a do Europy trafił kilka lat później i patrząc na niego trudno powiedzieć, kto by się spodziewał, że ten motocykl jest tak świeży. Przewrotnie, jego największą zaletą jest wygląd. Klasyczny, wzbudzający zainteresowanie i kompletnie inny od wszystkich, dlatego że Royal Enfield został zbudowany, mam wrażenie, totalnie w poprzek trendom. Zupełnie nie próbuje ścigać się ze współczesnymi, nowoczesnymi, napakowanymi technologią maszynami. Za to swoją klasyczną linią wzbudza zainteresowanie ludzi na ulicy. I wszędzie w tym motocyklu znajdziecie masę smaczków. Czy bak, czy ten oldschoolowo wyglądający silnik, czy choćby dla jednych coś, co będzie zaletą, dla innych wadą, praktycznie całkowicie analogowy kokpit. Technicznie Royal Enfield zgodnie ze swoim dziedzictwem i wymaganiami swojego rodzinnego rynku, czyli Indii, tkwi jednak trochę w przeszłości. Motocykl zasila silnik o pojemności 411 cm, jest to singiel, ale zaledwie dwuzaworowy. Dowozi zresztą zaledwie 24 konie mechaniczne, no i troszkę więcej momentu, bo 32 Nm.
Ten moment zresztą da się wyczuć, bo zobaczcie to. Patrzcie, do tego ten motorek jest stworzony. <laughs> Drugi bieg, zero gazu, okoliczności przyrody. <laughs> Taki parkocik. Ciekawe, czy trójką tak pojedzie. O! Co wy na to? To już mi nawet imponi. W Indiach silnik jest zasilany gaźnikiem, a wszędzie indziej wtryskiem. I ten wtrysk dodaje do masy motocykla kilka ekstra kilogramów. No i właśnie, jak jesteśmy przy masie, popularnym mitem jest, że Himalayan jest lekkim motocyklem adventure na początek. Wrong! Nie macie racji. Ten motocykl waży aż 194 kg gotowy do jazdy. I to zaledwie około 20 kg mniej chociażby od mojego Biga, przy jednocześnie mocy o ponad połowę mniejszej od niego. Z tym, że Big jest wymagający do jazdy w terenie, a Himalayan kompletnie nie. No dobrze, ale powiedziałem jednak, że to naprawdę nie jest dobry motocykl. Dlaczego? Zapewnia, jak widzicie, całkiem niezłą ergonomię i jest nawet wygodny. Zawieszenie, co ciekawe, robi przyzwoitą robotę, ale nie na czarnym. O ile odnajduje się w drogach szutrowych, gruntowych, to na asfalcie zachowuje się niestabilnie. Motocykl sobie lubi myszkować, zachowuje się niestabilnie w zakrętach, nie mówiąc o ciasnych manewrach, bo tam mam wrażenie, że w momencie, kiedy aplikujemy troszkę więcej przeciwskrętu, przednie koło chce już skręcić, a tył kompletnie nie. Do tego silnik generuje za każdym razem, w każdym momencie nieproporcjonalnie mało mocy do ilości hałasu, który z siebie wypluwa, a do tego, umówmy się, prędkość maksymalna na poziomie 120 km na godzinę to jest jakiś żart. Dosłownie jeżdżąc tutaj po drogach takich, wiecie, wałęsając się po kraju, nie po autostradach, jeśli mamy do wyprzedzenia jakiegoś busa, który jedzie 90 na godzinę, to naprawdę strach i musimy się poważnie zastanowić, czy chcemy się tego manewru podjąć. A przypominam, że hejtowaliście chińską 400 w dwóch garach w Junaku SR400.
To pan tu nagrywa.
Film! Porno! Dawaj! Dawaj, nie mam drugiego!
Super pomysł na przepłoszenie.
<laughs> Taki cwaniak. Do tego dodajcie naprawdę mało precyzyjną skrzynię biegów, która lubi się gdzieś zgubić po drodze między jedynką a dwójką szczególnie. I okazuje się, że na Himalayanie naprawdę jest bardzo średnio. Tyle, że być może jesteśmy odrobinę spaczeni, bo wiecie, rynek europejski przyzwyczaił nas do masy niesamowitych motocykli, świetnych maszyn, coraz bardziej wyrafinowanych i robiących wszystko to, co zaplanowali dla nich ich twórcy, jeszcze lepiej i lepiej. A Himalayan jest z Indii. I Tam jak powstawał, miał kompletnie inne priorytety i to w ogóle cud, że on się tutaj pojawił. I mam wrażenie, że dla nas to troszkę taki powrót do przeszłości. Bo Himalayan to jest motocykl dla kogoś, kto jest zakochany w klasykach. Choćby dla fanów starego Junaka i wiecie, tutaj nawet ta skrzynia wyda wam się naprawdę bardzo precyzyjna i całkiem fajnie działająca. Himek jest motocyklem dla kogoś, kto kocha klasyki, kto je uwielbia, chce jeździć takim motocyklem, ale jednocześnie nie ma ochoty naprawiać go po drodze 7 razy w trakcie trasy na Mazury. A dodatkowo wszystkie tabelki i osiągi ma gdzieś. Dlaczego w takim razie w tej chwili pokuszę się o stwierdzenie, że Himalayan to absolutnie idealny motocykl, ale dla niektórych? Powiecie, dobra, trochę wsadziłem kij w mrowisko tym stwierdzeniem z początku filmu i okazuje się, że Himalayan wcale nie jest taki tragiczny. Bo kiedy odpuścicie sobie mierzenie bicepsów z DRZ-ami i innymi starszymi enduro, które są nastawione na osiągi, okaże się, że Himalayan to tak naprawdę taki osiołek, trochę jak osioł ze Shreka. Może odrobinę niegramotny, ale z drugiej strony jak najlepszy przyjaciel, wszędzie się za tobą wpakuje. Bo wiecie, opuszczając asfalty i zagłębiając się w bezdroża i eksplorując nieznane, okazuje się, że może mocy dalej mu cały czas brak, ale z drugiej strony zawieszenie zaczyna robić wystarczająco dobrze. Mocy jest na tyle dużo, żeby nie gubił niepotrzebnie trakcji i ten osiołek naprawdę jest w stanie jechać wszędzie. Hamulce pracują wystarczająco dobrze, zresztą mamy tutaj układy by Brembo z ABS-em, notabene wyłączanym, choć trochę mnie denerwuje, bo nigdy nie wiem, kiedy się wyłączy i cały czas próbuję różnych kombinacji, kiedy to jest możliwe. Ale da się, wyłącza się. Motocykl jest wygodny, zawieszenie wystarczające, mocy na tyle dużo, żeby spokojnie przeczołgać się przez piach, przez błoto i wturlać na górkę. Himalayan to taki motorek, który toczy się przez wszystko, mimo wszystko. Jeśli dołożycie do tego fakt, że każdy mechanik od traktora w krajach trzeciego świata jest w stanie sobie z nim poradzić, jeśli kiedykolwiek cokolwiek miałoby wysiąść w tym niewysilonym silniku, to już jest mega zaleta. Do tego spali prawie nic, bo około 3 litrów na setkę i pojedzie na najgorszej jakości benzynie. Poprawiono nawet te pękające ramy z pierwszej generacji. I wtedy nagle okazuje się, że dla kogoś, kto chce choćby na weekend rzucić wszystko i ruszyć, może być idealnym wyborem.
W dodatku, w przeciwieństwie do osła ze Shreka, nie będziecie musieli oddać za jego przyjaźń połowy waszego bagna, bo ceny Himalajanów oscylują w okolicach 25 tysięcy złotych za nówkę sztukę. I tylko jednego Royalowi nie jestem w stanie wybaczyć, bo pierwsza generacja miała analogowy, pływający kuleczkę kompas na desce rozdzielczej. Ten kompas zniknął i został zastąpiony tripperem zrobionym przez Google, a aplikacja oczywiście się wiesza i nie da się ustawić tam nic. Tu jest właśnie ten tripper, gdzie powinna się wyświetlać nawigacja. Zainstalowałem apkę. Próbuję podać destynację. O, dla odmiany coś działa bardzo przeciętnie. Enter destination at waypoint. Zamknij.
A few moments later.
Jak widzicie, działa średnio. Dobra, ustawmy sobie, może ręcznie uda się kliknąć Lublin. No dobra. Get directions. No i?
Day 2. Day 3. Day 4. One eternity later.
Dobra, fuck it. Dzięki za oglądanie. Jeśli podobał Wam się materiał, zostawcie ślad po sobie w postaci lajka, komentarza, będzie mi bardzo miło. Jeśli doceniacie moją pracę i chcielibyście więcej testów, więcej i częściej filmy na tym kanale, to rozważcie możliwość zostania patronem tego kanału. Link jest w opisie tego filmu i gdzieś tam na górze na stronie kanału całego. Dlatego, że wiecie, produkowanie materiałów o motocyklach, testowanie tych motocykli to proces czasochłonny i niestety też kapitałochłonny, więc jeśli chcecie tego więcej, możecie pomóc. Zachęcam, będzie mi bardzo przyjemnie, a mam nadzieję, że przez to też i Wam. Do zobaczenia w następnym materiale. Cześć!